Elo, elo 320 widzowie. Dzisiaj wam pokażę, jak potoczyła się historia Polski podczas II wojny światowej w Total Tank Simulator. Więc widzimy się. Więc tak. Więc dzisiaj wam pokażę, jak potoczyła się II wojna światowa w Polsce. Od ataku w Gdańsku. Niemcy zaatakowali niespodziewanie Gdańsk, więc uwaga, szykujcie bomby, bo będzie atak. Zaczęła się wielka batalia od zmierzenia się czołgów polskich na czołgi niemieckie. Palą się lasy, jakieś pościgi, wybuchy, nie wiadomo co tu się dzieje, jakiś tutaj piechota niemiecka atakuje i bo Niemcy atakują Gdańsk, Polacy tutaj masowo atakują, ale niestety nie udaje im się. Ze wszystkich stron atakują. Co tu za jakiś wielki wybuch? U pan, jakiś pijak tu wybuchł. Chyba tu ktoś knoci. Chyba se ktoś nalał piwa do... Chyba ktoś pomylił. Chyba ktoś pomylił paliwo z alkoholem. I tak to Niemcy wygrali bitwę o Gdańsk. Oto teraz się rozpoczęła bitwa o Poznań. Jak zawsze niemieckie czołgi wjeżdżają w las, tu się palą coś, tutaj wielka, wielka polska piechota powinna sobie dać radę z armią niemiecką, czyli nazistami. Jakieś pościgi są, nie wiadomo co tu się dzieje. Bomby spadają, czołgi polskie tutaj coś robią, ale nieskutecznie. Ogólnie to samoloty spadają i tutaj w tym miejscu było baraki polskie, ale zostało zbombardowane przez niemieckie bombowce. Poznajcie pilota <laughs> marszałka Kowalskiego. Tutaj próbuje coś zwalczyć, ale niestety został zabity. Jego samolot się rozbija. I faktycznie polskie czołgi są jakieś skuteczne, bo kilka zostało. Tutaj niemiecka fala została pokonana. Jeszcze tutaj dużo samolotów niemieckich lata, więc Ta malutka armia czołgów se chyba nie poradzi, bo zaraz tutaj spadną bomby. <laughs> Nawet udaje się jakieś samoloty zestrzeliwać. Gratulacje. Ale to już, panowie, was koniec. To już jest ewidentnie wasz koniec, panowie. Wy już możecie uciekać z pola bitwy. Wy już możecie uciekać. Wy już nie wygracie. Radziłbym wam uciekać. No właśnie. Niestety panowie próbują uciekać, ale nie udaje im się. Tamten pan został zabity. Tu jeszcze został ostatni czołg polski. I on tu coś próbuje ugrać, ale niestety niemieckie tutaj... Raczej niemieckie samoloty już tracą paliwo i lądują. Oho, ten pan chyba nalał alkohol do zbiornika z paliwem, bo chciał wylądować, ale niestety coś się stało. Wojska polskie przygotowują tutaj wojska przy Łodzi, bo niestety taka jest prawda, że w Katowicach niestety doszło do eksplozji i Katowice zostały zniszczone, więc teraz mamy bitwę o Łódź. I właśnie Polska teraz przygotowuje wojska na starcie się z Niemcami, bo naziści zaraz zaatakują. Przynajmniej Polska ma lotnisko. Tak to się rozpoczęła wojna o Łódź. Tutaj z polskiego lotniska wylatują już pierwsze samoloty, ale tutaj niemieckie samoloty nic nie powinny zrobić, bo tutaj Polska przygotowała działa przeciwlotnicze, więc samoloty <laughs> będą mieć trudno zniszczyć polskie lotnisko. Ale tutaj ewidentnie Polacy przegrywają. Jest pełno czołgów, wyrzutni rakiet też. Tutaj wszystkie czołgi praktycznie już przegrały. Tutaj samoloty, jakieś pościgi, wybuchy w powietrzu. Samoloty spadają totalnie, jakiś tutaj są nawet <laughs> bajorka jakiś. No ale niestety nie wiem, co się uda wygrać i tutaj już jest, lotnisko już jest bombardowane i trafiane przez artylerię i tak to lotnisko prawie zostało, no i zostało zniszczone. Flaga polska. Nie ma flagi polskiej. Niestety flaga polska gdzieś znikła. Nie wiadomo gdzie. Tutaj jeszcze działo przeciwlotnicze coś próbuje zrobić, ale niestety zostało zniszczone. I tu jeszcze jakaś artyleria polska próbuje coś zdziałać, ale jest trafiana przez miliardy czołgów i została zniszczona. I tak to Polska niestety przegrała bitwę o Łódź. Całe wojsko niemieckie przybyło do Warszawy. Nawet dwa Mausy i S100, 2 S100. Więc dzisiaj niestety niemieckie wojska się zmierzą z siłami w Polsce. Zobaczymy, kto wygra. Całymi swoimi siłami Polska broni się o Warszawę. Nawet tu są samoloty transportowe, które zrzucają spadochroniarzy i Polska wezwała swoją broń ściśle tajną, czyli Wawel. Wawel ma tutaj ugrać na największą robotę i faktycznie dużo niemieckich czołgów już ginie, a Polska ma tutaj nawet fabrykę czołgów i lotnisko, więc Polska powinna się obronić o Warszawę i nie dać Niemcom przejechać przez ten most, bo na razie udaje mi się przejeżdżać, ale niech Polska zatrzyma ich przed tym mostem. I tu nawet mamy Mausa, który został zniszczony. I wszystkie inne czołgi są niszczone już. Tutaj niemiecka piechota się chowa w domkach, żeby uchronić się przed Polakami, ale Polaki już zmierzają z daleka, więc bójcie się, bójcie się, wy Niemcy głupie. Tutaj Polska atakuje ostatnią piechotę niemiecką, a niektórzy niemieccy żołnierze nie mają odwagi nawet pójść do Polaków, powiedzieć im: poddajemy się. Oni nie mają odwagi, tylko siedzą w domkach i czekają na najgorsze. Niestety, ale tutaj jedzie polski czołg Char 2C i on będzie teraz niszczył ten budynek. I tutaj dach jest niszczony, więc panowie, musicie stąd wychodzić. Idźcie. Idźcie ginąć. Bo niczym tego nie osiągniecie. I tak to Polacy wygrali bitwę o Warszawę. To także niespodziewanie Sowieci zaatakowali Polskę w Wilnie. Jak my się tego spodziewaliśmy? Nie wiadomo. Po prostu Niemcy poprosili Sowietów, czy chcą razem z nimi zaatakować Polskę i zgodzili się na to i Właśnie w tym dniu Sowieci zaatakowali Polskę w Wilnie, czyli stolicy Litwy, ale to Wilno zaraz się stanie sowieckie, a później zostanie oddane Litwie. Samoloty tu spadają, nie wiadomo, co się tu dzieje. To są samoloty sowieckie, coś tutaj chyba działają, ale tutaj jest baraki sowieckie, gdzie cały czas się rekrutują sowieccy żołnierze, ale tutaj z tego co widzę, to polskie tutaj samoloty wygrały z Sowietami, ale i tak jeszcze zostało trochę sowieckich czołgów i próbują cokolwiek zrobić. <laughs> Na przykład taki Katiusz, który se po prostu jeździ po spalonym polu walki. Sowieckie baraki nieco obrywa, już tutaj kawałek baraki zostało zniszczone, ale dalej się rekrutują i dalej są ostrzały tego baraki. Ale żołnierze się dalej rekrutują i idą do boju. Poznajcie kapitana marszałka, który steruje polskim samolotem, ale niestety z wpływu braku paliwa niestety się rozbił. Musimy zapamiętać o tym panu, który zostanie pogrzebany w tym miejscu. To jest legendarne miejsce. W tym miejscu musimy o nim pamiętać. I tak to Sowieci wygrali bitwę o Wilno. Rozpoczęła się bitwa o Brześć, czyli miasto białoruskie. Inaczej to jest polskie miasto i teraz ogólnie to Sowieci zaatakowali to miasto i tutaj jest awaria silników. Patrzcie, jaka awaria silników. I taki samolocik wpadł do jeziora. Oj. Polacy przegrywają taką bitwę. Po prostu Sowieci miażdżą miasta po miastach. I tu jest kościół bombardowany nawet. Po prostu Sowieci bardzo szybko wygrywają, nie? To jest non-stop. Jakieś bomby spadają, nie wiadomo, co tu się dzieje. I Sowieci w ten sposób wygrali bitwę o Brześć. Szybka bitwa. Oto się rozpoczęła bitwa o Lwów. Sowieci znów zaatakowali polskie miasto. Tutaj polska piechota coś próbuje zdziałać, ale jest bombardowana przez miliony tutaj. Tutaj jest nawet taki... Wszystko jest zbombardowane. Tutaj taka grupka myśliwców atakuje. Jakieś bomby spadają i tutaj miasta polskie są szybko przejmowane. Tu jakaś mała grupka piechoty jest ostrzeliwywana z kilku stron, bo tu jakiś cmentarz nawet. O to jest, patrzcie, o to jest grób naszego marszałka. Oto jest grób naszego marszałka.
Się przy nim Sowieci już opanowali te tereny. No jest źle. Niestety trzecie miasto polskie. Następne miasto polskie zostanie przejęte przez Sowietów. No i Sowieci wygrali. Nadszedła ostateczna bitwa o Warszawę. To już jest ostateczna bitwa o Polskę i Polska zebrała wszystkie swoje czołgi, które ma, nawet całą swoją piechotę i nawet samoloty, ale niestety wszystkie samoloty polskie zostały zniszczone i został tylko jeden myśliwiec i ten jeden myśliwiec będzie brał udział w wojnie z Niemcami. Więc widzimy się na bitwie. Oto rozpoczęła się bitwa o Warszawę. Pełno mausów zaatakowało Polskę. Nawet są czołgi z wyrzutnią rakiet, są tutaj bombowce. Ostatni jakieś bomby spadają na czołgi polskie. Niestety zostały zrzucone, wszystkie bomby zostały zrzucone. Tutaj Niemcy wykorzystali prawie całą swoją szyję. Dużo, mega dużo samolotów wezwali. Dużo mausów wyprodukowali. Tutaj piechota jest bombardowana i czołgi tak samo. I cały czas spadają bomby z nieba, zabijając piechotę i czołgi. No niestety to jest krótka bitwa o Warszawę i to dość gruba. Bo Niemcy nawet mają tutaj lotnisko. No i tutaj cały pas czołgów jest wypalony, nie? Ostatni czołg próbuje walczyć z czołgami, ale nie udało mu się. Niestety Warszawa ulegnie podjęciu. Tu została jakaś artyleria samobieżna, ale one też zostaną zniszczone przez samoloty i tak dalej. O, ta artyleria samobieżna już wie, co ją czeka. Ona po prostu ucieka. Ona się jej nie udało. Niemcy ją znaleźli i zniszczyli. Ostatnia piechota tutaj polska idzie dalej walczyć. Ona się nie wycofuje. Ona idzie dalej walczyć. To jest prawdziwa polska piechota. Ona idzie walczyć z takim mausem. I tutaj już Maus podjeżdża. I nawet bomby spadają, nie? I niestety ten żołnierz został zabity. Ostatni skrawek został żołnierza. I ten żołnierz został przejechany przez Mausa.
Niestety, ale Niemcy wygrali i podbili całą Polskę razem z Sowietami. Niestety Warszawa upadła i została przejęta przez Niemcy. Niestety Polsce się nie udało wygrać bitwy z Niemcami. Pierwszy najechali naziści, czyli Niemcy, później Sowieci i tak się pociągnęło, aż niestety Polska upadła. Ostatnia bitwa była w Warszawie i Polska upadła. Więc zostawcie lajka, suba, dzwoneczkiem, jak wam się podobał film i nara. Proszę was, żebyście zostawili więcej subów, bo moje suby w ogóle, moje suby stoją na 3300, więc proszę, byście zostawili suba, doceniając moją pracę w tym filmie, więc nara. Widzimy się w następnych filmach.